Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. 7 września 1997 roku na antenie Polsatu zadebiutował teleturniej Idź na całość. Od tego momentu minęło 25 lat. Z tego powodu stwierdziłem, że przedstawię wam teraz 25 faktów na temat teleturnieju Idź na całość, których no nie każdy musi znać. Po prostu. To są takie fakty mniej oczywiste. Często takie, których nie poruszałem w innych odcinkach na temat tego teleturnieju. No część poruszyłem, ale części nie. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. 25 faktów na 25-lecie Idź na całość w Polsce. Po pierwsze, Zygmunt Chajzer po raz pierwszy zobaczył program w Niemczech. Po drugie, wyjeżdżał tam na roboty na początku lat 90. Po trzecie, na casting na prowadzącego przyjechał z koncertu Lata z Radiem. Po czwarte, na castingu odtworzył styl Jörga Dregera, który prowadził wówczas Geja aus Ganze. Po piąte, o tym, że został prowadzącym, dowiedział się po 2 dniach. Po szóste, nagrania pierwszych odcinków odbyły się latem 1997 roku. Po siódme, na pierwsze nagranie przyszło zaledwie kilka osób. Mimo tego, że dano ogłoszenie do różnych łódzkich gazet, to przyszło tylko kilka osób. Po ósme, potrzeba było 300. Tyle miejsc miała widownia Idź na całość. Po dziewiąte, zaistniał pomysł na studentów z akademika. Po prostu stwierdzono, że na pierwsze nagranie ściągnie się studentów z pobliskich akademików. Po dziesiąte, z powodu wakacji akademiki były puste. Po 11, ostatecznie ściągnięto wojsko z pobliskiej jednostki z Łodzi. Po 12, Polsat wziął scenografię z Niemiec od Sat 1. No tak się składało, że już o tym mówiłem w innych odcinkach SGSM na temat Idź na całość, dlatego tutaj tematu rozwijać nie będę. Po 13, stało się tak z powodu końca programu w tej stacji. No po prostu się przenosił na antenę TM3 i Niemcom ta scenografia już nie była potrzebna. Po 14. Tiry ze scenografią utknęły na granicy polsko-niemieckiej. To jest również znana historia w internecie, wystarczy trochę poszukać i szczegóły się odnajdą same. Po 15. Oglądalność już w październiku 1997 roku przebiła 9 milionów. Po 16. Najwyższą oglądalność miał odcinek z 25 stycznia 1998 roku. Po 17. Wyniosła 10 milionów 600 tysięcy widzów. Po 18. Chajzer był gościem w niemieckiej wersji i prowadził ją wspólnie z Dregerem. No był taki incydent w 1999 roku.
Po 19. Na początku emisja odbywała się tylko w niedzielę. Po 20. Na końcu tylko w soboty. Po 21. Za czasów Zygmunta Chajzera odcinki emitowano około 19. Po 22. Po zmianie na Krzysztofa Tyńca około 18. Po 23. Emisja ostatnich odcinków odbywała się o 15:45. Po 24. Ostatni odcinek wyemitowano 26 maja 2001 roku. I 25 fakt. Realizacja odbywała się w tym samym studiu co Duety do Mety. Tak więc to jest 25 faktów na temat teleturnieju Idź na całość. Odnośnie tego ostatniego, no Duety do Mety miały tego samego producenta, co Idź na całość, czyli firmę WW, tak więc nic dziwnego, że oba teleturnieje były realizowane w tym samym czasie, w tym samym studiu. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister.